19 września. Oficjalny raport wrocławski. Ubiegłej nocy do Wrocławia dotarła fala kulminacyjna. System miejski na szczęście wytrzymał i przyjął główną falę żywiołu, który od tygodnia błyskawicznie pożerał Dolny Śląsk, jak i województwo opolskie. Do soboty przez Wrocław przepłyną ponadnormatywne ilości wody. Z tego względu może dojść do przesiąków i podejścia wód gruntowych. Woda, która pojawi się m.in. w parkach, na trawnikach czy placach zabaw oraz na terenach ogródków działkowych, nie jest problemem, który w tej chwili można rozwiązać. Zgodnie z instrukcją scenariusza działań wczoraj otwarte zostały poldery Lipki Oława oraz Blizanowice Trestno. To łącznie przestrzeń dla 16 milionów metrów sześciennych wody. Poldery podjęły pracę i są napełniane. Tak aktualnie wygląda Wrocław na dzień 19 września.
Uważajcie na dezinformację. A żeby być na bieżąco, śledźcie oficjalny profil miasta Wrocław prowadzony przez Biuro Komunikacji Internetowej UMW. Zachęcamy gorąco do pomocy wszystkim potrzebującym. Każda pomoc jest na wagę złota. Jest wiele zbiórek organizowanych przez fundacje, telewizję oraz sklepy, na przykład w Biedronce. Wszystkie informacje znajdziecie w opisie. Trzymajcie się ciepło.